Dobra, let's go.
Jest tak?
Idą do nas.
Idą do nas czerwoni.
No właśnie, wiem, dlatego zabudowałem łóżko.
Co? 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 Dobra.
Uważaj!
Zepchnąłem jednego.
Nice. Nice, to idź tam im łóżko zniszczyć.
Idę, nie mają łóżka S.
Nice, jak ty dobry jesteś, przepocony zawodnik. Pomogę ci. Nice.
Dobra, S.
O, jak ty dobry jesteś, naprawdę. Chłopie, jak ty będziesz mnie kajował.
Wiem.
Dobra, zepchnąłem go. A on ma łóżko niby?
Ej, tu się...
Gdzie? O, tam.
Ja kupuję łuk. Ja kupuję łuk.
Nie opłaca się łuku teraz, nie opłaca się.
A ja kupiłem.
A, okej.
I spadłem z łukiem. Fajnie.
Aj.
Nie, znowu spadłem, bo tam jest dziura. Tak się idzie ciągle po tej wełnie.
A no pewnie jest, pewnie jest. Dobra, let's go. Sklepałem dwóch. Dobra.
Kupię Endstone'a kupię.
Okej, to... A to nie nasze łóżko jest jakby co.
Wiem.
Po co kupiłeś Endstone'a?
Jezus, telefon.
I ty naprawdę masz 8 lat?
No, tak. Ja pierdzielę, jak się przestraszyłem, no to się buduje.
Co ty powiedziałeś? Ty przeklinasz? Ale ty przeklinasz?
To nie jest przeklinanie. Ja tak mogę mówić.
W tak młodym wieku?
No.
O chłopie.
Oni łóżka już nie mają.
Co?
Jak ja dobry. No.
Jak ty potężny jesteś.
<laughs> Essa. Wiem. Lud jest sam. Walaj mi z tym.
A od kiedy grasz w Minecrafta, tak z ciekawości?
Nie wiem. Nie pamiętam. Ej, ja miałam pół serduszka, a zostało mu 1 HP. Fajnie.
No, troszkę niefortunna sytuacja.
Jestem najlepszy w Minecrafta.
No proste.
Ty jesteś słabszy.
Oj, byczku, byczku, byczku.
To zabił cię? O, wygrane S.
Nie, ja go zabiłem. S, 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 S.
O, jestem nubkiem, bo nie jestem w tabeli.
No nie jesteś, nie jesteś, ale...
Ja przywaliłem. Jak zawsze przegrywam albo mnie zacznie wkurzać, to ja walę zawsze w klawiaturę, a nie w ekran. I już mam połamaną spację, wiesz o tym.
Naprawdę?
No.
XD.
Patrz.
Czekaj, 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 już sprawdzam.
Tu. Tutaj. Tu, gdzie pokazuję palcem.
XD. Ha.
O, fajnie budujesz. Ja jestem lepszy w budowaniu.
No wiadomo.
Oni mnie nie widzą. Tak, S, rozwaliłem im łóżko, S.
Nice.
Dobra, ale... Ej, TNT tam postawiłem, ale zginąłem. Ale TNT tam postawiłem.
To dobrze było, dobrze było.
Ty zawodniku. Tak, nawet nie ma, Maxa nie używam, a patrz jak szybko bije.
No nie.
To... No nie, głupi różowy, teraz on się wkurzył na nas.
Zemścił się. No trudno. Najwyżej przegramy to.
Dobra, on ma cheaty, ja waliłem, waliłem, waliłem. O, jak poleciał, zostało mu 11 hapów. On ucieka.
Wiem, wiem, wiem.
A jednak nie.
Ha, let's go.
Dobra.
O.
O, zeskoczył. Dobra, let's go.
Aha.
Kolejny team wyeliminowany. Nie! Nie! Zagapiłem się.
Spadłeś.
Zagapiłem się, dobra.
No nie.
Chodź tu. Dawaj, skaczesz.
Co tu mi zjechały? Jezu, dobra.
Dawaj, zabij go tam.
No bo ma dwa hapsy.
I niszcz im łóżko, niszcz im łóżko. Nice.
No mają łóżka.
Nice. Jesteś naprawdę bardzo dobry.
Wiem, ja zabiłem dwóch na raz.
<laughs> No to dobrze. Jednemu zostawiłem tam mega mało.
Bo dwa hapsy mu zostawiłeś. Ja myślałam, że zginął. Dobra.
Dobra, zabiłem ich.
Miałem 8 smaragdów, ale nikt nie dostał. Ale to jest żółci czy zieloni? Czy biali?
Białych jak lepiej właśnie. Nie, spadłem. Ej, ej.
Nie. Dobra. Dobra, ej, dwa hapsy mi zostało, ale zabiłem białego. Mam cheaty.
Dobrze, bardzo dobrze, że zabiłeś.
Ej, patrz, oni... Muszę... Uratowałem... Nie, ja muszę... A nie, bo... A, bo ty... Nie, a bo ty jesteś moim. Ja myślałam...
No to jestem ja. O nie, saki.
Dobra. No nie.
Zabiłem cię.
<laughs> Nie lubię cię.
Nie chciałem. A.
Teraz ja cię mogę wysadzić.
Nie, nie.
Chodź, wysadzę cię.
Nie, my się lubimy przecież.
Wysadzę na łóżko.
Nie, co ty robisz?
Ała.
Nie, ej no.
O.
No co ty robisz? No ej, no ale no tak to się nie bawimy, no. Obuduj teraz to łóżko.
Pomyliły mi się te. Pomyliły mi się.
O, pomyliły ci się, pomyliły ci.
Pomyliły mi się liczby. Dobra, ma jedno HP, zabiłeś.
Co jest?
Zginąłeś.
No, zginąłem, bo nie wiem, jak to się stało, ale zniknął mi.
Zginąłeś. Dobra, bo TNT nam wysady, ja go... Dobra, to fajny cheater, no patrz jaki cheater z niego. O, kolejny, dobra. Ja przegrałem.
A co on? No żyjesz przecież.
Ty żyjesz?
No żyję, żyję.
Żyjesz, nie wiem. Dobra, ja od razu na nich idę. Jak zginę, to zginę, bo jestem nubkiem.
No ja zabiłem jednego właśnie.
No czemu go zabiłeś? Teraz on tu idzie do mnie.
Nie, to inny. Dobra, ja idę do innego teamu kupić ulepszenia oraz zbrojkę.
O!
Czekaj tam, czekaj tam, ja pójdę z tobą.
Ja idę na ich ten, ja idę na ich sygnalizację tą. Nie, on się tu pobudował! A ja go zrzuciłem.
To dobrze, czekaj tam, czekaj tam, czekaj tam.
No czekam. <laughs> Ja się boję. On jak to set.
No mam diamentowy.
Zajmij ich. Oni się razem budują.
To wiem, wiem.
Dobra, zrzuciłem jednego. Dobra, ja zabiłem. Nie, niszczyłem im już!
Ja już nic zniszczyłem.
To dwa. Dobra, oni już mają.
No i S! Let's go. Dobra, dzięki bardzo za oglądanie, stawcie łapeczkę w górę, subika z dzwoneczkiem i jeżeli dotrwaliście do tego momentu, to napiszcie, ile macie lat, a przypnę wam serduszko i ogólnie możecie jakieś pomysły na odcinki nowe dać w komentarzu. <clears throat> Oraz zapraszam też na mojego Discorda, do którego link macie w przypiętym komentarzu oraz w opisie. Tam będą organizowane nagrywki z widzami, więc jak najbardziej zapraszam. Tak więc, no co, no...